No i tu mamy kolejny nowy wyświetlacz do Nokii, prawdopodobnie oryginalny. Zobaczymy, czy nam zadziała. Tak to rozpakujemy. Nic nie trzeba rozbierać i przyklejać. Można od razu go wsadzić i sprawdzić. Zamontowaliśmy. Nawet ma folię. Wsadzimy teraz tylko baterię. I sprawdzimy, czy nam odpali się teraz. Gdzie ta bateria? O, o, włączył się. No i proszę, ładny i czyściutki. I niepotrzebny będzie żaden ten serwis po osiemdziesiąt euro. Kupiłem za dziewiętnaście euro. Wyświetlacz wymienię i będzie fertig. No to dzięki. Teraz trzeba z powrotem wszystko skręcić w kolejności, tak jak było. Rozkręcamy.